<laughs> sześć i pół godziny to sporo. Barwinek!
No jestem.
Ej!
Co jest?
Kucu ci grozi.
Co mówi? Tam pisze?
Eee, że, że mam zgon.
Że ja?
Ja. Ale kiedy ja będę miał, to ty też. Więc tobie też grozi. <laughs>
Ej, wiecie co, ja bym tak może zarządził takie piętnaście minut przerwy na kolacyjkę czy coś, bo tak zgłodniałem.
Hmm. W sumie można.
A, a, a zgadnij, co sobie, znaczy zrobiłem, co sobie zamówiłem.
No wiem. Nie wiem czy...
<laughs> Kebaba.
Ale nie wiem, czy u mnie też jest otwarte. Zatem nie wiem, czy mam wystarczy, wystarczająco kasy wybrane. dwadzieścia złotych mam, tylko nie wiem, czy starczy na sos. <laughs>
Masakra.
Nie, najwyżej bez sosu sobie zamówię.
Że bogaty jesteś.
Słuchaj, ja nie wybieram kasy, bo wiem, że się rozejdzie. <laughs> Właściwie na pizzę, między innymi. Trolololo.
Dobra, to ja zarządzam piętnaście minut przerwy na kolację.
No spoko, ja na live siedzę. Żeby smutno nie było.
<laughs>
Czek- czekam tutaj na kuca. O co wać, panie pytasz? O, leci kucu. <laughs> Konik, ty jesteś?
Mhm.
To chodź, bo kucu leci. Słyszysz? <laughs>
O, słyszę.
Leci się pobawić.
Będzie lądować.
No wiem. Mówię, że leci się pobawić. <laughs> Uważaj na plecy, na drugą helkę. A nie, sorry, obie są tam. <laughs> Chodź, konik, idziesz?
Mhm.
Chodź, bo chcę się pobawić. Najwyżej padniemy. A Kucu będzie miał satysfakcję. Oczywiście teraz każdy, ktokolwiek mnie zabije, to oczywiście to będzie zasługa Kuca. Bo jakby inaczej, nie? Wiesz, Kucu ma tu dziesięcioosobową ekipę. Póki co ćwiczą manewry.
Albo nie umieją lądować.
<laughs> Mówisz, że aż o tyle przestrzelili? <laughs> Nie, w tej chwili szukają naszych kordów. Wiesz, o co chodzi. Tak, takie ta taktyczne podejście.
Mhm.
Z dwóch stron wylądują, wypuszczą tych dziesięciu chłopa i wtedy podejdą nas z dwóch stron.
<laughs>
A my musimy tutaj sobie okop zbudować i się bronić. Chy- chyba że lepiej będzie pobawić się w Tower Defense. Co ty na to? Wieżyczki rozstawimy.
Można spróbować.
Do Hamwika dokupimy działko.
<laughs>
Oj. Ej, no sorry, nie, nie mamy działka, wracajcie. No, co za... Nie uciekli. No sorry, Kucu. Ech, dobra, wracam do Hamwika. <laughs> Nie będzie zabawy. Jeszcze pięć helek. Boże, ileś ty tych helek nazbierał. Kucu, nie szalej. Na nas jedna wystarczy. Nie wiem, na co ci pięć.
A, rozumiem. Podczas ćwiczeń manewrów reszta te pozostałe pięć helek się zagubiło, tak? I prze- przewodnicy teraz polecieli po nich.
Trening przy lądowaniu.
Tak. Wiatr ich zniósł, wiesz jak to jest.
<laughs>
Dobra, no to zaczekamy tu jeszcze. Szykuj grób. Nie mam łopaty, sorry. <laughs> Kamilos, ale ja go dopiero co odbanowałem. Nie timeoutuj. <laughs> Wtedy moja praca byłaby na... tutaj, wiesz. Jak ja go odbanowałem, ty chcesz go timeoutować. No to jaki sens miało odbanowywanie go? Ja się tam dobrze z kucem bawię. Nie ma tam kamuflaża jakiegoś? Ja tak na biało biegam.
W Humveeku nie. A w Skodzie zobacz.
Zobaczę w tym drugim. Ale widzisz, Kamilos, dzięki kucowi nawet postój nie jest nudny. Zawsze coś się teraz dzieje. Elki latają, zaraz... O, o właśnie, Kucu obiecał nam dwa suwy, że przyjadą. No siemasz, Bob. Kucu, a czy ty masz oba suwy?
Spytaj się, czy jakiś kamuflaż ma.
O właśnie, ej. Kucu, weź, weź, weź zabierz mi tam jakieś gili, co? A jak już nie chcesz podrzucać, no to weź tu chociaż jakiegoś snajpera wyślij. Żebym miał z kogo je wziąć. O, tylko ja bym preferował takie jak ma Barwinek, takie kolorowe. Ej, a jestem ciekawy, czy Humveeka z działkiem też ma.
Hmm, na pewno.
Słuchaj, taki Humveek słyszałem, że fajny jest. Niby suwy lepsze, ale... Cóż. Ale Humveek lepszy. Jak dla mnie. Chociaż nie, czekaj. Nie wiem, czy w Humveeku była możliwość zmiany z dwóch tysięcy pocisków na cztery tysiące na minutę. Siemasz, Rafik.
Ej, w sumie realistyczne. Kucu może mieć dziesięć osób na serwerze. Akurat dwudziestu jest. Może wszyscy są od Kuca.
<laughs>
O, Kucu widzę skupienie na grze, bo nie, nie pisze nic. Aż z ciekawości zobaczę, czy jeszcze jest. Czy jednak uciekł. Nie, jest. Twardo się trzyma. Póki co na czacie, ale cóż. <laughs> Ale nie prowokujmy, bo Kucu ma armię. Sorki. Kurde, trochę korci mnie, żeby tą pizzę zamówić. Nawet nie wiem, czy pizz...
O te, o tej godzinie?
Nawet nie wiem, czy pizzeria jest otwarta dzisiaj. No słuchaj, jako tako w soboty mają do trzeciej, ale jest niby święto, więc ciężko powiedzieć.
No.
Siema Simon, siema Szymon, cześć wam. Co się podziało? Mm, jeśli chodzi o to, co się w tej chwili dzieje, to czekam, czekamy na Kuca z czatu, bo obiecał, że przyleci pięcioma helkami i dwoma suwami przyjedzie.
Sam.
To, to znaczy nie, powiedział, że ma dziesięcioosobową ekipę, także czekamy teraz na nich.
Bez ekipy.
Mm, a tak... Aha, <laughs> no tak, wać pan tam wszystko wyjaśnił tak w skrócie. No a tak poza tym nudy. Nic ciekawego. No i Barwinek tam konsumuje pizzę, także <laughs> i tak musimy na Barwinka poczekać i tak. Więc czekamy albo na Kuca, albo, albo na Barwinka. Dzisiaj wszystko zamknięte. Ej, Szymon, ale Barwinek zamówił pizzę, więc... Właściwie nie, kebaba.
Kebaba, no.
Więc skoro u niego jest otwarte, to czemu u mnie miałoby nie być? <laughs> Tylko jakoś tak zastanawiam się, czy zadzwonić, czy nie. Hmm, czy to jest Epoch? Nie, to jest Overwatch. Tysiące godzin gry, jak to... Na... Co? <laughs> Rafik, piłeś coś?
Ogólnie byliśmy blisko zgarnięcia jednego suwa, tylko niestety z, troszkę zlamiłem. I nie mamy go. Ale jeszcze na pewno nadarzy się okazja. Pytanie tylko, czy Kucu dotrzyma słowa. Czekaj. Eee... Okej. Ej, konik, jest postęp.
Mm.
Już pięciu snajperów tam naprzeciwko czeka. Czekają na sygnał od Kuca.
Mhm.
Ej, widzisz?
No to niech daje ten sygnał.
Ej, patrz, patrz, patrz. Na prosto jest jeden, za krzakiem. A nie, sir, to kamień. Eee... Mm, tak, Simon, właśnie tamta. Tak, za, jak się zastanawiałem nad tą właśnie sytuacją, to miałem okazję przejąć tego suwa. Wystarczyło pobiec w choinkę i się zabandażować, bo w choinkach zombiaki nie mogą atakować. Gdybym się zabandażował, to wtedy bez najmniejszego problemu bym przejął tego, tego, tego suwa. Tylko zachciało mi się tam kombinować i no, wyszło jak wyszło. Na sygnał. No okej, Kucu. Tylko powiedz jeszcze, ile na ten sygnał będziemy musieli czekać, bo za chwilę, wiesz, Barwinek wróci i może się nie załapać. Czemu wać pan, nie, wać panie? Ja mu wierzę. Pa, patrz. Ta, tam pewnie, ja, ja gdybym był tutaj dowódcą, to rozstawiłbym jednego snajpera gdzieś tam po lewej w lesie. Drugi siedziałby za tamtym krzakiem, o tam na prosto. Trzeciemu, trzeciemu kazałbym, o tam, tam z tego wzgórza kampić. Za to czwarty, o, czwarty tam by była, idealna miejscówka pod tą choinką. A piąty pewnie tutaj, o, tu blisko nas. W razie gdyby tam ci nie trafili, to jeden musi być taki pewny. Więc jeden tutaj powinien siedzieć przy tej drodze na tym, tym zakręcie tam. Może na streamie tego nie widać, ale tam, tam zakręt jest i tam pewnie postawiłbym piątego.
Dobra, już jestem.
Hmm.
Dobra.
O, Barwinek, załapałeś się jeszcze. Smakowało?
No, pojadłem sobie gites.
Widać mnie. No to dobrze, Kucu, że mnie widać. Przecież się nie chowam. <laughs>
Co robimy?
No słuchaj, czekaliśmy tutaj na kuca, ale cóż, przyleciały dwie helki, popatrzały i poleciały. Chyba się wystraszyły, bo zacząłem mówić, że kupię do tego Humveeka działko. <laughs> Bo akur akurat po tym momencie zawróciły i poleciały dalej.
Mhm.
<laughs>
Dobra, jestem koło, obok Humveeka i co?
Eee, na, na co się szykujemy? No, no na kuca czekamy. <laughs> Mieliśmy tutaj okop wykopać, tylko niestety konik złamał łopatę i nic z tego nie będzie. Dobra, jedziemy. Jedziemy, bo kucu się chyba rozmyślił. Ej, ja nie chcę prowadzić, ja chcę na pasażera.
Dobra, gdzie idziemy?
Nie wiem, przed siebie. <laughs> Jedziemy szukać kuca. Kucu nie chce do nas przyjechać, to my przyjedziemy do niego. <laughs> Ale nie trąbo, bo mnie to już zaczyna drażnić. Zaraz wysiądę i odstrzelę ci ten, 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 ten klakson, ten.
To co, lotnisko, nie?
No, nie wiem. Ja nie mam kamuflaża na lotnisko. Bez kammo tam nie ma się po co ruszać. Ej, jedno ci świeci? Nie, oba. Czemu tak dziwnie? Okej, Kucu napis napisał, że już leci.
To, że już będzie?
Nie, nie, że już, tylko że już.
Już.
Już, już leci.
Przez trzy.
<laughs> No, tylko, tylko wiesz, jak to z Kucem jest.
Ups, to nie ten klawisz.
Ja, ja mu wierzyłem, że on przyjedzie, obiecał nam dwa Humveeki, pięć helek, a tutaj widzisz. Ani Humveeków, ani helek, ani armii. Ja nie wiem, co się z, tym, z tymi kuca...
Aha, i pisze, miał jeszcze dwudziestotrzyosobową grupę miał, tak? Czy coś takiego?
Nie, o dziesięciu.
A, dziesięć.
Widzisz, tyle obiecał i nie dotrzymuje słowa. Obiecał, że przyjedzie po nas. Ja nie wiem, ty, tym, tym, ku, tym kucom coś ostatnio wierzyć nie można.
Czuję się jakiś... Ta.
W końcu coś się dzieje. Szymon, cały czas coś się dzieje.
Patrzaj, o, zaraz tutaj będzie Kucu do nas strzelał. Czy ty uderzyłeś?
Jakie? No. Ja się dziwię, jakim cudem jeszcze chamik rozwalony jest.
Ej, Kucu jest za nami, śledzi nas. A nie, za, za mną jest konik. <laughs>
O, Nissan.
Konik. Brodę widzę. Jedź.
Ktoś strzelał?
Ktoś strzelał do nas.
O. No jedź.
No jakie koło jest rozwalone.
Ej, to Kucu. Czy wy obaj macie gili, tylko ja zostałem bez?
Dawaj do tego Nissana, spadamy.
Przecież on nie jeździ chyba.
I nogę złamałem. Nie wiem jakim cudem, chyba padłem. Tak, padłem.
<laughs>
Nie wiem pojęcia jak.
Ja cię zabiłem.
Słyszeliście jakiś strzał?
Ja cię, ja cię chyba zabiłem.
A ty też padłeś.
Ty, ty byłeś za Hamwikiem? Konik?
No.
Ja spadam.
Ty byłeś za Hamwikiem.
Tak.
No ja też.
No.
<laughs> Ja zastrzeliłem ciebie, a on zastrzelił mnie.
Dobra.
<laughs>
Bo tylko ja przeżyłem z naszej trójki.
A wie, wiesz, Barwinek, że on za tobą biegł. Ten, ten, ten pan.
Ten gościu?
<laughs> No. Z, to, z tobą leciał.
Bez jaj.
Ja widziałem, jak dwóch panów poleciało do Nissana, a za chwilę trzeci pojawił się przy, ham, przy, hamwi, przy Hamwiku i go zabiłem.
No w jesteśmy we dwóch pobiegli.
Tego przy Hamwiku. A się okazało, że to konik. <laughs>
Dobra, starczy już.
No daleko sobie nie pojeździłem, wrypałem się w kamień. O kurde, płonie.
Spoko.
Chciałem na skróty pojechać, a nie zauważyłem kamienia.